Mamy wielki polityczny spór o to, czy kopalnia Turów wydobywająca węgiel brunatny powinna pracować, czy nie. Mamy spór z ekologami w sądzie w Warszawie, a cały ten spór dotyczy czegoś innego i można go było uniknąć, bo w sądzie nie spierają się o to, czy należy, czy nie należy wydobywać węgiel brunatny w Polsce, czy on jest czysty, czy brudny. Chodzi tylko i wyłącznie o procedury, które nie zostały zastosowane zgodnie z podręcznikiem. Nowa koncesja wydobywcza dla kopalni Turów po dwudziestym szóstym roku została przyznana bez raportu oddziaływania na środowisko, ścieżką skróconą, zgodną z prawem polskim, ale być może niezgodną z przepisami międzynarodowymi. I to jest przedmiot sporu, a nie czy węgiel jest brudny, czy czysty, czy go lubimy, czy nie. Gdybyśmy dotrzymali procedur, gdybyśmy nie mieli bałaganu w energetyce, który niestety od wielu lat nas trapi, to nie byłoby całego sporu o kopalnię Turów.